Cześć, przygotowałem dla Was kurs MonoDevelop. Na początek kilka uwag, abyście wiedzieli, co robię. W Options, Key Bindings to mam ustawienia, jakich używam w MonoDevelop. Jeśli korzystacie z Visual Studio, zmieńcie sobie na Visual Studio. Dla mnie ustawienia skrótów klawiszowych z MonoDevelop są łatwiejsze. Tak przynajmniej w moim mniemaniu. Druga rzecz. Tutaj, żeby używać MonoDevelop w Unity, musicie wejść w Edit, Preferences, External Tools i tu wybrać MonoDevelop, bo zapewne na początku instalowaliście też Visual Studio. Możecie też cały kurs robić w Visual Studio, jednak po prostu nie będziecie nadążać może w pewnych miejscach. Oba IDE, czy to MonoDevelop, czy Visual, są bardzo podobne. Visual Studio oczywiście ma więcej narzędzi, jest bardziej popularny. Ja korzystam akurat z Mono, gdyż swoją naukę C# rozpoczynałem na Linuxie, więc po prostu te IDE było jedynym takim dostępnym. I ogólnie Wam polecam przejrzeć cały kurs właśnie w playliście po kolei, bo wiedza z danych odcinków może być potrzebna do zrozumienia następnych. I też starałem się tak tłumaczyć, aby po prostu krok po kroku dana funkcjonalność była pokazana, żebyście nie mieli problemów, że coś Wam wytłumaczyłem, a tak naprawdę nie wiecie, gdzie kliknąć, co wcisnąć i tak dalej. Oczywiście mogą się znaleźć jakieś tam błędy, sam tak jak oglądałem, znalazłem kilka błędów, ale tyle to przeżyjecie. To na tyle, jeśli chodzi o wstęp.